Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Need for Speed Shift. I kurde, powiem wam szczerze, że ta gra jest naprawdę spoko. Ona by była jeszcze bardziej spoko, gdyby to był rok 2009. No ale nie mamy roku 2009, ale powiem szczerze, że odczucia z jazdy są naprawdę bardzo przyjemne. Dobra, zobaczmy, czy mamy samochód do tieru drugiego. Aha, tylko ty będę mógł tylko i wyłącznie w tierze drugim jeździć, jak rozumiem. Rozumiem. To jest tier pierwszy, tak? Gdzie tu jest tier? Nie, pierwszy. Drugi. Supra. No cały czas muszę, jak w pierwszym jeździmy, to jeździmy tą cały czas. Jeździmy cały czas tą Hondą śmieszną. Chociaż mógłbym ją sobie sprzedać i kupić sobie jakiegoś Golfa na przykład, czy coś takiego. Nie wiem, zobaczymy zaraz. O tym.
All right, a few seconds to green here.
Myślę, że jakieś ruchy warto by było podjąć.
We want to try for the podium. Have fun, be careful.
Naprawdę ta gra jest spoko, kurde, nie spodziewałem się.
Green, go, go, go.
Jest innym Need for Speedem i uważam, że właśnie o to chodzi, że ta gra nie jest dobrym Need for Speedem. Bo nie jest. Weźmy coś, co będzie miało na tył napęd. I będzie jeszcze gorzej jeździć. Przynajmniej nie jestem ostatni. Ja bym chyba koło stracił. No jest beznadziejnie. Cieszy mnie, że tych okrążeń nie ma 20, tylko są po dwa, nie? Beznadziejnie mi idzie. Ale to nie ma co się przejmować. Chciałem wymienić już tą Hondę.
Tutaj są samochody w tierze pierwszym, które tylko mają napęd na przód, tak? 600 gwiazdek może będę miał. W końcu znaczy. Kurde! Ten trzeci. A trzeci to wcale nie jest zła pozycja. A z trzeciego ciężko będzie. Nie, nie ma szans. Tego nie zrobię. To była szansa, którą zmarnowałem, ale nie ma co się przejmować. Gdzie fan? Lepiej brzmi trzeci. Dobra, 2000. Popatrzmy sobie na samochody, jakie mamy. Harrier. My Cars. Dobra. Popatrzmy sobie, który jest tier maksymalnie. Drift Cars. A. Audi. Myślę, że S4. Jak wygląda S4? Tak wygląda S4 czy Quattro? Pedalskie Quattro może być szybsze. A zobaczmy inne. Cobalt to nie. Escort. R Escort. Ładuj się. Infiniti 350Z. Weźmy 350Z. My Cars. A weźmy jeszcze raz My Cars. Upgrades.
Okay, this is where we can improve performance, handling, and bodywork. Your choice as to where we start.
Turbo Stage. Brake Stage.
Dobra, i zobaczymy teraz, jak będzie. Sorry. Zobaczymy, jak teraz będzie, ale niby tier pierwszy, a jednak niektóre samochody mnie tutaj dziwią.
All right, a few seconds to green here.
350 Z jest w tierze pierwszym?
We want to try for the podium. Have fun, be careful.
No dobra.
Green, go, go, go.
Źle się nie jedzie tym. O kurwa. Weźmy jeszcze restart. Ja się nie zabiłem.
All right, a few seconds to green here.
Też jak ja bym jeździł oczywiście na tym torze, to bym był pierwszym kaleką.
We want to try for the podium. Have fun, be careful.
A fajne są nawet te efekty po prostu.
Green, go, go, go.
Ja pierdzielę, no przecież to jest dramat jakiś. Jeszcze raz. Widzieliście, jaki tam korek się zrobił śmierci?
All right, a few seconds to green here. We want to try for the podium. Have fun, be careful.
Straszne.
Green, go, go, go.
Korek śmierci. Wiecie, chodzi mi o to, żeby się po prostu nauczyć jeździć. Nie zawsze ręczny. Nie mam pojęcia, czy tu jest napęd na przód, czy na tył. Może być na przód. Nie mam pojęcia. Panowie, wyciągnijcie mnie stąd.
Tylko myślę, że jak na tamte czasy to też było wiele tytułów, które robiły symulatory lepiej. Nie wiem, czy już pierwsza Forza nie wyszła wtedy. Gorzej mi idzie niż tamtym. Ja włożyłem w to trochę jeszcze pieniądze, nie? Restart. Nie, to jest...
All right, a few seconds to green here. We want to try for the podium.
Kurde.
Have fun, be careful.
Miało tym tak dobrze się jeździć.
Green, go, go, go.
Bardziej z głową. News wilk razy kilka. Kurwo. Ale to jest wspaniały moment, że można się nauczyć jeździć. Ja pierdzielę. Nie rozwalając samochodu fizycznego. Kurwa, nie umiem tym kręcić. Po prostu nie umiem tym kręcić. Nie. Dla jaj sobie weźmy po prostu inne wyścigi. Dla jaj. Dla jaj.
Right, few seconds to start, so watch the clock. When time's up, that's your last lap. This is it. Good luck. Wait for the green.
Time lap.
Green, hit it, hit it, let's go.
Kurwa! Tak to jeżdżą.
Right, few seconds to start, so watch the clock. When time's up, that's your last lap. This is it. Good luck. Wait for the green.
Patrzcie, rejestracji nie mają.
Green, hit it, hit it, let's go.
Ten ręczny nie działa tu niestety za dobrze. Znaczy ja go nie czuję. A ja lubię na ręcznym jeździć. Ale to też fajnie, że pokazuje, że jednak te samochody się różnią od siebie. A nie tylko buda i statystyki. On jest bardzo mocny, ten ręczny tutaj. Ale jak wymasterujemy to, będziemy mocni. Ło. Kurde, satysfakcję daje mi ta gra. A my po prostu mamy time wyznaczony, czyli tam 45 sekund i mamy tyle jeździć, tak? Tak.
Ale pońców nawaliłem. Woo! Kurde, fajnie się jeździ. Czwarte okrążenie. Bo jakby mi ta sekunda jeszcze przeszła na ostatni, czyli ja będę jedyną osobą, która nie skończyła. Tak, i ja mam jeszcze jakby jedną szansę, żeby, wiecie, zrobić. Rozumiem, o co chodzi. Jest wyznaczony czas, ty zrobisz kółko, żeby zrobić jak najszybciej. Oni już skończyli. Mi została 0,1 sekundy, czy tam wiecie, w ostatniej sekundzie się zmieściłem. To jeszcze teraz mogę jechać. Kurde. Ale jestem sfokusowany, powiem wam szczerze. No miałem lepszy czas. 56 sekund. Ile? Też 4000. Garage slots. Fajnie jest. I co tam 30 potrzebuję do tieru drugiego, tak? Aha, czyli zaraz. Czyli zaraz. Napiję się wody. Ej, zajebista jest ta gra. Fajna, jaki był 2009 rok?
Okay, start's coming up. I'll call that green for you.
Wiecie, czego nie mogę wybaczyć tej grze?
Be ready.
Ciągi są tak beznadziejne. Serio.
Green.
Piksela widać na tych. Ja tu już chyba jeździłem. Przed chwilą, dosłownie. Znamy te tory. No ale ten tor jest po prostu trudniejszy.
Równie dobrze moglibyśmy, wiecie, jedno okrążenie zrobić, a drugie dopiero... A drugiego nawet nie robić, nie? Tylko stać sobie na mapie, na mecie, sorry. To na starcie. A pointsów mam 1500, także no i poziomy wbijam dobrze. Best. Best time. I jak teraz minie te 12 sekund, to będę miał last. I nie będę robił następnego już, bo nie dojadę. 7 sekund. Tak. Wiem? Wszystko wiem. Bardzo... A nie, teraz mieliśmy najlepszy czas. O dziwo. Odblokowujemy tier drugi. Facto. Precision.
Nice work. You just unlocked the next tier.
Mamy tier drugi odblokowany jak coś.
Things are going well. You're really developing your own racing style. Your skills are going to be tested on more technical tracks now.
Czy ja chcę to robić, czy chcę, wiecie, najpierw przejść wszystkie wyścigi w tierze?
Settle some car battles and fight it out on a level playing field.
Że raczej lepiej było najpierw dokończyć ten pierwszy tier, nie?
We've got a few drifting events coming up. Let's make sure we got a car tuned and ready for that. You'll need to be more versatile now and adapt to different racing styles. Now that you've made the jump, we'll get our hands on higher power, higher performance machines. All right, let's get your car ready and get back on the track.
80 tiers. To to odblokowałem. Tier pierwszy wolałbym jeszcze ukończyć. Czy ja muszę wszystko w ogóle robić tutaj? Chyba nie. Weźmy sobie jeszcze jeden wyścig, tylko zróbmy. I tyle. Kurde, przyjemna jest ta gra. Co by tu nie mówić. Ja nie muszę chyba wszystkich gwiazdek zdobywać wszędzie, nie?
Close to start here. Couple seconds till start, just a couple of seconds.
No de facto nie. Także myślę, że zrobimy ten wyścig i w następnym odcinku może już zaczniemy sobie tier drugi, żeby sobie tam, wiecie, zobaczyć tak dalej. Na koniec gry jeszcze można przecież też pokończyć sobie. Żeby nie było przesytu, nie? Dostajemy pozytywne i minusowe punkty. Tak? Golf!
Golf. No to nie będzie mój the best time. Dobra, teraz będzie luźniej. Powinno być luźniej. To może być the best time. Już tutaj nie jestem wywrócony non-stop. Teraz bierzemy następny odcinek i jeździmy starym gruzem. Jeszcze jedno okrążenie, ale to nawet dla punktów warto. Może być. BMW M4 nie będzie, bo jeszcze M4 nie było w 9. roku. Ale jest pierwsza seria. No tak, bo w 9 roku to już było. Ma prawo. 4000. 8000. Aha. Sponsorship. No dobra. Więc ja myślę, że na tym będę kończył. Dziękuję wam za oglądanie i kurde, fajnie i przyjemnie mi się naprawdę w to gra. Także z tego powodu się bardzo, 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 bardzo cieszę. Nara.